Hej, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym odcinku z cyklu gry Swat 4 Gra drużynowa. Moi drodzy, po raz kolejny wracamy do misji Magazyn Steczkowa, natomiast w tym odcinku wykonamy tę misję w zupełnie odmienny sposób. Działamy, moi drodzy, w zespole ośmioosobowym, także mamy ośmioosobową drużynę. Dwie osoby w tej rozgrywce, w tym odcinku, i to jest pierwszy odcinek, który wam prezentuję w takim stylu. W tym odcinku dwie osoby będą prowadziły misję. Będę prowadził jedną misję, jedną grupę ja, drugą grupę poprowadzi w tym momencie Szakal. Moi drodzy, misję tą robimy o tyle wyjątkowo, ponieważ będziemy ją wykonywać z dwóch stron całkowicie. Jest dwóch liderów. Lider oczywiście odpowiada za drużynę, z którą gra. Będziemy starali się tak wykonać tę misję, żeby zabezpieczyć budynek od dwóch stron, tam gdzie jest to możliwe, gdzie daje nam możliwość układ pomieszczeń, postaramy się wejść z dwóch stron, natomiast tam, gdzie nie jest to możliwe, będzie jedna drużyna czyściła akcję samemu. Oczywiście plusem to, że czyścimy misję z dwóch stron, jest na pewno to, że podejrzani mają taki element zaskoczenia, tak, bo tutaj z jednej strony grupa wchodzi, nawet gdyby podejrzany zauważył, to okazuje się, że tam, gdzie ucieka z drugiej strony, już go otacza drugi zespół. Także moi drodzy, po raz pierwszy będziecie mieli okazję oglądać taki system gry, tak. Myślę, że wam się taki system spodoba. Myślę, że takich odcinków również nagramy więcej. Od samego początku chciałem wam zaprezentować to, jak wygląda misja. W związku z tym już podczas wyboru składu, wyboru gracza będziemy zaczynać tutaj również w nagraniu, tak? Czyli wam zaprezentuję od samego początku, jak wybieramy składy, jak się dzielimy, jak się dzielimy drużynowo i jak ustalam z Szakalem rozgrywkę. Podobnie jak to było w przypadku każdego innego gameplaya drużynowego, również i w tym gameplayu nie będę wam komentował akcji w trakcie rozgrywki, w przeciwieństwie do trybu pojedynczego składu, tak, czyli pojedynczej grupy. Z tego względu, że na misji oczywiście się koncentrujemy, a jeśli działamy w dwa zespoły, tym bardziej wymaga to od nas większej koordynacji, koncentracji, także w trakcie rozgrywki już będziemy tylko koncentrować się na misji, tak? Natomiast do komentarza, do wprowadzenia Was jeszcze na zakończenie, tak, na podsumowanie, wrócimy sobie po zakończeniu rozgrywki. Także moi drodzy, łączę się tutaj z chłopakami, zobaczymy, czy są gotowi i myślę, że będziemy mogli już powoli rozpoczynać misję. Siemanko chłopaki, jesteście tam, gotowi jesteście?
No siemanko.
No cześć.
No cześć.
No cześć.
Cześć.
No siemanko, no to co, to w takim razie zaczynamy. Szakal, który zespół bierzesz? Niebieski?
Niebieski.
Niebieski, w porządku, to lecimy tak. Ja biorę zespół czerwony, kto pierwszy wybiera?
Ja.
No to wybieraj.
Dobra, mikrot biorę cię w ciemno, nie?
O, w takim razie do mnie idzie orzeł.
Do mnie Hutu.
Do mnie Damian.
User was moved out of your channel. User was moved out of your channel.
I do mnie Drillo.
No to do mnie Master.
User was moved out of your channel.
Szakal, jesteś już tam ze swojego zespołu, tak?
Buddy left your channel.
No.
Okej, jesteś, dobra, w porządku. Dobra, panowie, no to w takim razie lecimy z ekwipunkiem. Broń główna PM 9 mm, pociski FMJ. Na boczny bierzemy sobie paralizator Cobra. Z taktycznego bierzemy dwa granaty błyskowo-hukowe, gaz łzawiący, klin, światłowód. Wyważanie bierzemy sobie C2. Strzelbę do wyważania weźmie orzeł. Ochrona hełm, kamizelka lekka. Kto ma wszystko daje gotowy, ja się jeszcze kontaktuję tam z drugą grupą, zobaczymy jeszcze jak będziemy tę misję robić od dwóch stron. Szakal, jak będziesz miał chwilkę, zgłoś się.
No mów.
Szakal, jak misję wykonujemy? Robimy w ten sposób, ja bym proponował tak. Ja wchodzę oczywiście od tyłu, czyli wchodzę, czyszczę magazyn. Schodzę później schodami na dół, wyczyszczę cały magazyn. Ty jak wejdziesz od wejścia głównego, byś mi dał znać później, czy exit, te drzwi na godzinie 11 od wejścia głównego, tam, które prowadzą do tego pomieszczenia, gdzie jest szyba od klatki schodowej, wiesz, które miejsce? Wiesz, o który punkt mi chodzi?
O ten na dworzu, tak?
Tak. Tam gdzie masz exit, nie? Tam gdzie masz drzwi exit i tam gdzie jest szyba od klatki schodowej.
No.
Powiedziałbyś mi, czy na exicie tam jest tylko jakiś jeden suspekt. Jakikolwiek suspekt.
Dobra.
Bo my sobie tam zlustrujemy od drugiej strony i my tego nie będziemy widzieć. Także ty mi to tylko później zgłosisz, jeśli już tam będziesz. My tam teren na dworze wyczyścimy od drugiej strony. Czyli czyścimy magazyn, czyścimy teren od drugiej strony, ten kantorek od strony respa czerwonych i to pomieszczenie od strony magazynu tam na pierwszym piętrze. I później będziemy się kierować od strony pieców tam od magazynu, nie? Czyli ty czyścisz wtedy cały region tutaj od wejścia głównego, wszystkie pomieszczenia, z wyjątkiem tego terenu na dworze, schodzisz klatką schodową na dół i proponowałbym tak, żebyśmy później tam, kiedy będziemy mieli już te piece zrobili z dwóch stron, czyli jedna grupa wejdzie od naszej strony magazynu, ty wejdziesz od drugiej strony, tam się tylko przed rogiem ustawisz i dwa kolejne pomieszczenia, te ostatnie już, gdzie zwykle jest ten nasz cel, tak?
Mhm. Mhm.
Kiedy jest teczkow, też zrobimy od dwóch stron.
Dobra.
Pasuje? Taki układ?
To ja ci mam, bo ty będziesz wchodził od dołu tam na dwór, nie?
Tak, ja wchodzę od dołu, dokładnie.
To ja ci lustruję tam górę te barierki, tak?
Tak, platformę. Platformę.
Dobra.
To mi tylko zostaje platformę, nie? Tylko głównie mi chodzi nie tak od strony magazynu platforma, to raczej nikogo nie ma, ale od strony exitu, nie? Czyli tam, gdzie jest to pomieszczenie na dworze z szybą. Dobrze, moja grupa w takim razie, jeśli już macie wszystko gotowe.
Dobra.
Formacja jaka?
Nie, formacja teraz tak, pierwszy na jedynkę pójdzie Orzeł, dwójka Damian, trójka Master.
Już.
Tak, jesteśmy gotowi. Formacją ustawiamy się od strony lewej. Lustro na drzwi jedynka, czyli Orzeł. Orzeł raport. Trójka C2 od razu założyłem Master.
Czysto.
Ok, ustawienie od strony lewej. C2 na 0 i wejście. 3, 2, 1, 0.
3, 2, 1.
Zabezpieczamy podejrzanego. Przyjmij, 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 bo dostał. Dobrze, okej. Zabezpieczysz podejrzanego. Lustro Damian na drzwi. Damian raport.
Czysto.
Ok, ustawienie od strony lewej.
Copy. Continue mission.
Według formacji. Orzeł, wykonujesz tylko skan, sprawdzasz lewą, ale od razu przechodzisz na stronę prawą.
Skanować z nim?
Tak, oczywiście. Skan, ale bez przejścia w lewo, od razu strona prawa. Schodzimy na dół. Master, pilnujesz góry. Dwie osoby pierwsze w dół. Master, kucasz sobie na tym punkcie, tutaj osłona góry.
Go there.
Zwracaj szczególną uwagę na pierwsze piętro, żeby tam nikt nas nie ściągnął z góry. Jeśli to będzie jakiś kontakt, możesz wstawać, możesz kucać, jeśli byś nie widział. Reszta formacji dostawia się do krzyżowej. Damian, zaklinujesz te drzwi tutaj.
Stick a wedge there.
Od razu po stronie prawej. Orzeł, słoń go może. Trochę bardziej do prawej, tak na środku bardziej stań. Damian, sklinuj drzwi. Master troszkę do przodu, albo w sumie... No troszkę może do przodu, 2 metry do przodu, okej. Do krzyżowej, Damian z orłem, orzeł do lewej, orzeł do lewej, Damian do prawej. Przejście na zero na swoje strony. Albo wiecie co, jeszcze inaczej to zrobimy.
Z góry widzę kontakt za kontenerem.
Orzeł. Okej, przyjął. Orzeł, podejdź do tego punktu na razie.
Take position over there.
I osłona pozycji. Nie masz krzyżowej, więc uważaj z prawej. Master, schodzisz na dół, ustawienie z Damianem.
Stack it up.
Ustawienie z Damianem od strony prawej.
I macie zielone na wejście.
Open and clear. Move when ready.
Jak grupa wejdzie, orzeł, będziesz mógł się troszkę cofnąć.
To muszę zdjąć clean.
A, dobra. No to zdejmij clean, zdejmij clean. W sumie to niepotrzebnie ten clean zakładałem. Bo miałem już tam przejść krzyżową, ale w sumie okej.
Open and clear. Go when ready.
Od prawej i wejście.
Suspekt zauważył.
Przyjął, osłaniaj. To na pewno u nas, czy druga grupa to była?
Chyba druga grupa.
Przyjął. Do przodu. Zabezpieczajcie drzwi. Uwaga, nie, master od... Stop, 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 stop.
Drzwi.
Master od lewej. Master od lewej. Od lewej. Czemu idzie za Damianem? Od lewej strony zabezpiecz drzwi. Kucaj, kucaj, zamknij. Lustro master na drzwi. Lustro. Raport.
Suspekt na godzinie 11.
11. Dobra, przygotuj Damian. Master flash, krótki flash od dolnej części drzwi na lewo. Drzwi zamknięte na 12.
Tak.
Okej. Master, krótki flash, Damian wchodzicie.
Open it. Go when ready.
Czujnie orzeł, bo tam jeszcze tyły mogą ci zrobić, bo tam jest jeszcze góra niezabezpieczona. Blokada drzwi. Okej, master lustro, Damian lustro. Damian, ty masz clean? Aha, nie masz już cleana, bo założyłeś.
Nie, już zużyłem.
Master raport?
TOC, this is entry team. Suspect cuffed and secure for transport.
Nikogo nie widzę. Ale jest ciemno, więc mogę nie zobaczyć.
Roger. Waiting for your all clear.
Master nikogo nie widać, tak?
Tak.
A 11 godzina. Orzeł, ty tam widzisz dalej ten suspekt za kontenerem?
Tak.
Widzę jest na 11 godzinie. Tam jest chyba, wchodzi na drugą, nie. I suspekt o godzina ucieka na otwarte drzwi, weszedł tam na godzinę 12.
Ucieka?
Tak, z 12. Poszedł do drzwi na 12.
Zmienił pozycję, no proszę. Dobra, Damian raport?
Godzina 12 suspekt, C2 może go zabić i tyle.
Okej, master...
I widzę światła drugiej grupy i flesza. Tam gdzieś niedaleko tego suspekta jest druga grupa.
Okej, przyjął, dobra. Master, przejmij drzwi Damiana. Master, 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 master. Przejmij drzwi Damiana, clean na drzwi Damiana. Czyli tego suspekta teraz nie ma, tak? Orzeł, ty też go nie widzisz z tamtej strony?
To znaczy widzę go, jest za drzwiami od kontenera.
Aha, dobra, okej, dobra, wracamy się. W takim razie dołączamy do orła. Ustawienie do krzyżowej. Teraz tak, Damian doklei się do prawej strony, orzeł do lewej strony. Krzyżowa, master do Damiana, do prawej. Na 0 na swoje. Prawa do tego punktu, lewa do tego punktu, nie przechodzi się dalej.
Move up. Take position over there.
3, 2, 1, 0. Plecami do siebie. 2 metry do przodu, jedna i druga grupa. Orzeł 90 lewa, 90 prawa skan. Stop.
Wracamy się.
Druga grupa teraz tak.
Tutaj puszczam wam flesza. Jedna osoba sprawdza w kontenerze, druga osoba przechodzi do przodu. W sumie przechodzicie do przodu, ale możecie tylko na kontener.
Aha, czyli a jak będzie suspekt w kontenerze?
W kontenerze przejmujesz go ty. Przejście. Stop.
Ucieka. Clean jest tam.
Przejmij go, przejmij go. Dostał? Nie dostał. Czy dostał? Dostał?
Osłaniam.
Dostał, dostał.
Drzwi są otwarte.
Przejmij go. Zabezpiecz go.
Kuję.
CBS odbiór.
Zgłasza.
Tu na exicie na platformie masz czysto, tylko jeden suspekt pod platformą na 12
Entry team to TOC. Suspect is secured and ready for transport.
To Damiana?
powinieneś go widzieć ze swojej pozycji.
Okej, przyjął, dziękuję.
I tu ta druga, ta platforma na magazyn też czysta, nie?
Przyjął, dzięki. Pod platformą. Okej, dobra, już wiem, o co chodzi.
To z mojej strony, nie?
Przyjął.
Czekaj,
Dobra, teraz tak. Master do Damiana. Orzeł do przodu. Do lodówki. Master, poleci twój gazik. Suspect.
nie żyje.
Dobra, trzymajcie pozycję.
Ale on tam chyba dalej jest.
Master, poleci twój gazik wysoki na ten punkt, tutaj. Tu, gdzie ci znaczę. I teraz orzeł, ja ci puszczam gaz od twojej strony i wchodzicie tam, zabezpieczacie. Master, blokujesz drzwi, orzeł zabezpieczasz 12. Przechodzicie do końca, tylko nie przejdźcie tam za samochód. Master 3.
Ale co mam zrobić? Nie słyszałem.
Gaz, gaz, wysoki 12. Pokazywałem ci. Dałem ci sygnał.
Pokażę jeszcze raz, bo nie słyszałem.
Teraz już ci nie mogę pokazać. Damian, ty widziałeś pozycję gazu?
Nie.
Wchodźcie bez niczego w takim razie. Gaz mój leci i wchodzicie. 3, 2, 1, 0. Powoli do przodu. Powoli, bo jeszcze poleciał gaz. I teraz uwaga, poleci jeszcze, dobijam flashem. Flash poleciał, wejście, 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 biegiem.
Drzwi zamykam.
Zabezpiecz. Master, nie od prawej, hello.
Wiem, wiem.
Dobra, teraz tak, blokada, osłona lewej strony.
Drzwi otwarte.
Przyjął. Góra, master przejść. Dobra, aha, master blokuje. To master zostań, blokuj te drzwi.
Ja blokuję też.
Master, lustro na drzwi na razie. Żadnego kontaktu nie było, tak?
Nie było.
Ja? Do mnie mówisz?
Dobra, okej, nie do wszystkich. Master raport.
Czysto.
Master, idziesz blokować górę. Orzeł osłania i Damian lustro.
Dobra, tu ktoś mignął mi za szybą CBS.
Już czekam.
Powtórz.
Ktoś mi tu śmignął za szybą.
Suspekt wychodzi.
Do środka ktoś uciekł i zamknął drzwi.
Dzięki, bo akurat miałem lustro załączone.
Entry team to TOC. There's a down suspect here.
Przyjął. Dobra, lustro na drzwi. Lustro na drzwi, master raport. Nie master, Damian. Damian raport.
Czysto.
Dobra, okej. Orzeł do przodu. Blokada drzwi. Dobra, master, schodzisz. Z Damianem od dwóch stron, ustawienie.
Stack up. Try the lock.
Wejście na 0.
Ale przy jakich drzwiach? Przy tamtych?
Master, master, dołącz. Ty zostajesz, Damian, przy swojej pozycji.
Go.
Okej.
Panowie, koncentracja. 3, 2, 1, 0. Orzeł lustro.
Uwaga, wchodzę.
Orzeł, raport.
This is entry team. Injured suspect secured.
Suspekt na godzinie trzeciej, odległość 7
He's in pretty bad shape.
Copy.
metrów, tam przy schodach.
Medical teams notified.
Zaraz.
Tam na samym końcu?
Przed schodami.
Ale na wysokości schodów, czy bardziej pod ścianą?
Pod ścianą.
Okej, dobra. Zostań tam, reszta grupy dołącza.
Stack it up.
Ustawienie na stronę prawej. Flash, dwójka, master od dolnej części na prawo, jeszcze mój granatnik na 12.
Get through there. Go.
Po dwóch flashach wchodzicie. Czekajcie na drugi. Wejście.
Czysto.
Okej, dołączę się do orła. 12 orzeł jest czysta, nie widzisz kontaktu żadnego?
Nie widzę.
Okej, ustawienie na stronę prawej. Szakal, jak tam sytuacja? Jesteście już w pobliżu pieców, czy jeszcze nie?
Podchodzimy schodami na dół.
Okej, przyjął. Druga grupa pod schodami, więc będziecie mieli ją za szybą. My wchodzimy od drugiej strony, także będziecie nas mieli od strony szyby. Teraz tak. Powtórz, orzeł, 12 była czysta. 100%.
Tak.
Damian, przygotowuję sobie flesza, flesza odbezpieczasz. Wlatujesz szybko do pomieszczenia z fleszem odbezpieczonym. Na prawo daleki twój leci flash na sam koniec pomieszczenia.
Okej.
Robisz to po moim granatniku. Jeszcze z granatnika dobijam jeden, flash daleko i jeszcze poleci mój drugi flash z granatnika, orzeł. Także trzy flesze polecą i dopiero wtedy wchodzimy.
Roger. Get her open and clear it.
Pierwszy granatnik, poczekaj. Potem leci twój.
TOC. This is entry team.
Biegnie.
Suspect neutralized.
Wejście.
Roger. Waiting for your all clear.
On uciekł na górę.
Wchodzić na górę?
Skan, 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 skan. Nie ma go?
Nie no, ktoś tu siedzi.
Jest.
Aha, jest podejrzany, poddał się. Dobra, okej, bo nie zgłaszaliście nic, nie słyszałem nic.
Dziękuję.
Dobra, zabezpieczecie podejrzanego. Tam jest screen założony na górę? Nie jest założony.
TOC. This is entry team.
Nie, tak, jest założone.
Jest założony.
Suspect cuffed and secure for transport.
Jest? Jest. Dobra, wracamy się w takim razie.
Roger that. Standing by for further reports.
Wracamy się pod drzwi, które klinował master. Damian, lustro na drzwi.
My już czekamy tu CBŚ.
Okej, przyjął. Powiedz mi, czy wy jesteście na ostatnim skręcie pod piece, czy jesteście jeszcze dalej?
Tak, już jesteśmy, już za rogiem po lewej mamy piece.
Za rogiem po lewej macie piece. Okej, przyjął, utrzymajcie pozycję. Lustro, Damian. Raport. Druga grupa na pewno po lewej stronie macie.
Nic się nie zmieniło na godzinie 12 suspekt. I tyle.
C2 zabije, rozumiem.
Tak.
Okej. Dwójka, czy jak dwójka się ustawi i nie zauważy suspekt, czy zauważy suspekt?
Ale gdzie się ustawi?
W formacji.
Bo tu mamy dość mało miejsca. Chociaż ta C2 nie powinna zabić Damian.
No ale różnie może.
Ten suspekt jest dość dużej odległości. Dobra. Robimy tak, że poleci jeszcze mój flash na lewą stronę. Master, przygotuj sobie flasha, ustaw się na dwójkę. Orzeł. Tak zastanawiam się teraz, jak ciebie ustawić.
Nie mam fleszów.
Nie masz flasha? Orzeł, zmień się z masterem.
Ja mam flash.
Orzeł flash od środkowej części na lewą stronę poleci. Master poleci twój... Nie. No tak, tylko potem masz gaz. Dobra, poczekajcie chwilkę, skontaktuję się jeszcze z drugą grupą.
Ja mam flash.
Szakal, zgłoś.
No.
Szakal, powiedz mi, czy tam będziesz coś puszczał za te piece od strony, czy nie? Swojej.
No tu se flasza puszczę, nie? Profilaktycznie.
Tylko teraz flash poleci ci za piece, czy gdzieś na 12?
No postaram się tak, żeby wpadł mi na lewo, nie? No ale za piece nie wiem, czy sięgnie.
Okej, to ja ci tam spróbuję dobić granatnika za piece. Z tym tylko, że moja grupa się nie będzie wychylać tam, bo jeśli będą drzwi otwarte, to moja grupa się za bardzo wychyli. Czyli wtedy za piece wchodzi twoja grupa, macie suspekta na naszej 12, także my tego suspekta przejmujemy.
Dobra.
I to jest nasza rola. Wasza rola jest zabezpieczyć drzwi i piece.
Dobra.
Zrobimy to w ten sposób, że jak tylko słyszysz wybuch pierwszego flasha, rzucaj swojego, bo pierwszy poleci, wybuchnie, poleci mój granatnik i wtedy twój flash jednocześnie.
Dobra. Czyli trzy flesze razem, tak?
Okej. Czekasz na flesze, przekaz swojej grupie, że po twoim flashu wchodzicie, nie? A moja grupa, a ty rzucasz flasha po wybuchu pierwszego z naszej strony.
Dobra.
Dobra, słuchajcie, akcja jest taka. Orzeł, fleszyk od środkowej części drzwi na lewo, po wybuchu tego flasha leci flash. Mój jest granatnik, a leci flash szakala od twojej strony. Wy przejmujecie, uwaga, wy przejmujecie tylko suspekta na godzinie 12, nie wychylacie się za piece, bo tam mogą być drzwi otwarte. Piece i drzwi zabezpiecza druga grupa.
Mhm.
Roger.
Okej, i teraz tak. Master do prawej troszkę. Kucasz. Osłaniasz.
Open and clear. Move when ready.
Zielone. Leci flash. Wejście. Słuchajcie, my możemy iść od drugiej strony?
TOC, this is entry team. Suspect secure and ready for evac.
Kto od drugiej strony robimy, czy wy?
Roger that. Standing by for further reports.
Od tamtej co myśleliśmy, tak?
Tak?
No możecie iść.
Okej, przyjął. Panowie do przodu.
Tam było lustrowane, macie chyba czysto.
Do przodu, do przodu, do przodu idziemy.
Jeszcze.
Do przodu, do przodu, do przodu. Za korytarzem, wzdłuż korytarza. Wzdłuż korytarza, lewa strona, skan 180 prawa. Ustawienie przy drzwiach, jedynka osoba, jedynka lustro.
Raport.
Czysto.
Drzwi po lewej są otwarte, zamknięte, widzisz z tej pozycji?
Zamknięte. Zamknięte.
Zamknięte, okej. Szakal, zgłoś, jak tam sytuacja?
Czekaj, lustruję.
Jak wszystko dokładnie sprawdzić, daj mi znać, jaka sytuacja i jakie jest wasze działanie.
Dobra, ja od razu mam na lewo tylko dwóch suspektów, nie?
Czyli co, tylko flash leci i wy wchodzicie, tak?
No, jeden flaszek i przejmujemy, nie? Tutaj swoje te.
Okej. Jak to koordynujemy? Robimy to w ten sposób, że ty będziesz odliczał, może w ten sposób, że ty będziesz odliczał, a jak odliczysz mi na VoIPie na 1 tutaj, to na 0 wydasz komendę otwórz i czyść. Ja wydam swojej grupie komendę, twój poleci flash mój na 12, jeszcze profilaktycznie i wchodzimy. Może być taki układ?
Dobra, czyli wchodzimy na 0, tak?
To znaczy odliczaj mi tutaj w mojej komunikacji, tak, dla mnie, odliczaj mi dla mnie na moim kanale i dla swojej grupy wtedy dasz komendę tylko otwórz i czyść, wtedy tam swoja grupa już rzuci flasha, nie? I ja jeszcze puszczam jednego z granatnika. W momencie, kiedy ty mi odliczysz na 1, to ja już wydam swojej komendzie otwórz i czyść, także oni się będą powoli cofać.
Dobra, to im jeszcze tu przekażę.
Okej, przekaż i jak będziesz odliczał, to już jestem gotowy. Panowie, jak wydam komendę, to odsuwacie się jeden flash i wchodzimy. Zabezpieczamy lewe drzwi.
Klin zdjąć.
Tak, zdejmij. Zdejmij clean.
Ja mam gaz.
Przyjął. My zabezpieczamy, szakal, tylko pierwsze drzwi, wasze drugie drzwi są wasze.
Dobra.
Czekamy cały czas.
Dobra, 3. Gotów?
Gotów?
3, 2, 1, 0.
Open and clear.
Mamy zamknięte drzwi, wchodzicie sami, bez nas. Orzeł, mogłeś sprawdzić troszkę te drzwi wcześniej.
Roger. Get in there and clear.
Biegiem, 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 wchodzimy już biegiem, biegiem. Już druga grupa poszła.
Drzwi otwarte.
Drzwi.
Po lewej.
Stop. Osłona pozycji. Szakal, niech wasza grupa zabezpieczy nam drzwi, bo są otwarte do lewej strony, więc nie zamkniemy ich.
Suspect is secure and ready for transport.
Dobra, podziękował.
Roger that.
Zabezpieczamy, zabezpieczamy drzwi.
Standing by for further reports.
To TOC. Suspect secure and ready for evac.
Roger that. Standing by for further reports.
Ustawienie od strony prawej. Przy naszych drzwiach. Ustawienie od strony prawej. Master na trójce jesteś, okej, dobra. Ale do przodu troszkę, do przodu trochę, do przodu, do przodu, do przodu bardziej. Lustra na drzwi, orzeł. To się nie zmieścimy. Master, cofnij się na pozycję tą tutaj. Trochę wyjdź z formacji. Szakal z dwóch stron, tak? Przejmujemy.
To co, jakieś C2 czy coś?
Jak sytuacja u ciebie? Raport?
Czysto.
U mnie czysto.
U nas też czysto. No to w takim razie C2 myślę. C2. Ja jeszcze dorzucę jednego flasha i wchodzimy. A sprawdzam jeszcze. Aha. Pewnie jakiś kontakt będzie, więc trzeba się z tym liczyć. Chyba że ktoś był niezabezpieczony.
Dobra, zmieścimy się od strony klamek wszyscy na środku?
Myślę, że tak. Ja Mastera wycofałem bardziej do lewej, także jak ty wycofasz jeszcze jedną osobę, to myślę, że będzie w porządku. Master do tej pozycji bardziej. Master C2 na drzwi. Damian troszkę do tyłu. Pół kroku, tyle ile możesz. Okej, dobra. I teraz czekajcie, koordynujemy to.
Co, tak na styk, nie?
Słuchaj, myślę, że robimy tak. Odliczaj mi tutaj. Bo teraz tak myślę, jak to skoordynować. Bo ty zakładasz C2, ty, tak? Będziesz zakładał.
No, założyłem.
Dobra, to w tym momencie zrobimy to w ten sposób, że
Chyba że po dwóch puścimy.
Nie, zrobimy to w ten sposób, że ja będę odliczał ci do C2. Na jeden, jak powiem jeden, ty wciskasz i na jeden ja wydam komendę odpalenia. I to będziemy się dobra koordynacja.
Dobra, na jeden to trzeba.
Na jeden wciskasz. Na jeden wciskasz. Robimy to w ten sposób. Jeden flash leci orzeł na 12 z mojego granatnika. Master, jak wydam ci komendę otwórz i czyść, to wciskasz. Otwórz i czyść wciskasz.
Dobra, gotów.
Gotów.
To mam mówić 3, 2, 1.
Tak, ale na komendę otwórz i czyść, nie odliczam ci. Na otwórz i czyść wciskasz C2. Flash i wejście. 3, 2, 1.
Open it. Go when ready.
3, 2, 1.
Co tak późno?
Zagapiłem się.
Aha.
Nie widzieliście tego podejrzanego? On był na 12?
Tak średnio równo poszło.
On nie był na
No średnio równo, bo u nas master opóźnił. Ale i tak bardzo ładnie wyszło.
20 punktów.
Moi drodzy, przechodzimy do podsumowania misji. Wynik 88. Po raz pierwszy miałem przyjemność Wam prezentować misję przy rozgrywaniu akcji na dwa zespoły. Tak, było dwóch liderów misji. Ja prowadziłem jeden zespół, Szakal prowadził drugi zespół. Staraliśmy się to wykonać jak najbardziej w sposób skoordynowany, a tam, gdzie była możliwość z kilku stron wejść, tam staraliśmy się wejść z dwóch stron. Wynik misji mamy 88. Mamy jednego podejrzanego obezwładnionego, trzech podejrzanych mamy zneutralizowanych, 12 podejrzanych jest zatrzymanych na 16. Także myślę, słuchajcie, że nie jest to najgorszy wynik, aczkolwiek mogło być lepiej, tak? Myślę, że można by było jeszcze jakiś ten wynik poprawić, natomiast wynik nie jest najgorszy, a przede wszystkim też dlatego, że nie ma punktów karnych, żadnych nieregulaminowych i żaden z funkcjonariuszy nie zginął, nie był ranny, za to jest maksymalna ilość punktów, mamy 5 i 10, dowody, bronie, wszystkie raporty mamy zabezpieczone, cywile także nie byli ranni. Także moi drodzy, jeśli Wam się odcinek podobał, dziękuję Wam za oglądanie, subskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę i do usłyszenia w kolejnym odcinku z cyklu gry Swat 4, między innymi podczas rozgrywki solo, w grze drużynowej, czy podczas gry na skany, kiedy wykonuję również z jednym lub z dwoma graczami bez używania granatów. Także trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!